O, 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 wszystko na nic. Skąd Trixie zna takie trudne sztuczki? Bez pomocy Spike'a nie mogę nawet zawiadomić księżniczki. Czy jest ktoś jeszcze, kto się zna na potężnej magii?
Smucą mnie bardzo twoje słowa, bo znaczą, że w mieście tyran zapanował.
Nie wiem już, co robić. Zostawiłam ich tam samych, ale nie mogę z nią walczyć na rogi.
Ja cię nauczę paru prostych sztuczek, dzięki którym ona nigdy cię nie pokona.
Ty chcesz mnie uczyć? Ona zna czary wieku, czary aury i inne.
Gdy chodzi o czary, bądź pewna, że Trixie Zecorze dorównać nie może.
I myślisz, że ją pokonam?
Mhm.
Zgoda, to zaczynajmy.
Wy tam! Gdzie ten mój tron? A ty! Długo mam jeszcze czekać na sok jabłkowy?
Każ się wypchać! Nic nie zrobię, dopóki nie sprowadzisz Twilight.
<laughs>
Zgoda, zgoda!
A ty chyba miałaś tańczyć!
O, okrucieństwo Trixie zrujnuje Ponyville. A! Au, au! Ktoś w końcu musi nam pomóc.
Ach, ani dźwięk, ani głos, ani ruch, ani cienie nie mają wpływu na twe skupienie. Uwolnij lęk i niepokoje, zwycięstwo jest twoje.
Trixie jest jednorożcem najwyższego rzędu!
Na nic się zdadzą wszystkie moje słowa, jeśli nie jesteś na nie gotowa.
Wybacz mi, proszę, staram się skupić, ale ciągle myślę o tej Trixie. Coś się w niej zmieniło. Kiedyś była zarozumiała, a teraz jest podła.
Troska to zła strawa, skupienie to podstawa.
Ach, nie widzę, żeby to miało jakiś sens.
Ja cię rozumiem. Nic tutaj nie ma o czarach, których używa Trixie.
Musi coś być. Twilight ma wszystkie magiczne księgi.
A ja chyba coś tu znalazłam.
Tak! Trzeba się będzie przyzwyczajać do życia w tej krainie okrutnej Trixie.
A to mi wygląda na jej zaklęcia.
Mam jej wyhodować jabłka bez skórki. Jak do licha mam to zrobić?
A tutaj jest rysunek jej naszyjnika. Tak zwany amulet Alicorna, który daje potężną moc.
Zobaczcie tylko, tu jest obrazek jej naszyjnika. To amulet Alicorna. Ten, kto go nosi, zyskuje potężną moc.
Ale poczytajcie trochę dalej.
Chociaż dostarcza wielkiej mocy, to też niszczy tego, kto go nosi.
Tak, ale nie można...
Nie można zdjąć jej amuletu z szyi. To nie takie proste. Trixie sama musi go sobie zdjąć.
Twilight musi...
Twilight musi się o tym dowiedzieć. Wymyśli coś.
Ale jak my...
Jeśli któreś z nas spróbuje wyjść z miasta, Trixie się o tym dowie.
Może trzeba...
Wiem już! Sami nie zdołamy pokonać magicznego pola. Ale ja wiem, kto nam pomoże się dostać do Twilight.
Trzeba będzie...
Fluttershy!
Co powiesz, Fluttershy? Podejmujesz się misji?
Nie! Nie zniosę napięcia! Rozlecę się ze strachu!
Świetnie! Fluttershy wyjdzie z Ponyville i znajdzie Twilight.
Ale, ale ja... Zgoda.
Dobra, do dzieła!
Brawo! Do dzieła! Ha!
Już wiem, jaki kostium przygotować na tę niebezpieczną misję.
Ruszajcie się! Któryś kucyk naruszył magiczne pole i Trixie musi go ukarać!
Ale czy nie byłoby szybciej, gdybyśmy mieli e, koła na przykład?
Wielka i potężna Trixie nie wierzy w koła! Ruszać się tam!
Nie, mówiłem ci już, z każdym dniem ma większe kuku na muniu.
Stać! Wy tam, co wy robicie?
Czemu nas tak źle traktuje?
Też wolałem, kiedy była zwykłą kłamczuchą.